A propos tego, co Państwo przed chwilą ujrzeli na ekranach, mamy w naszym studiu gości, czyli Izę Janachowską, która dziesiątego maja powiła wspaniałego syna Christophera Aleksandra i zdecydowała się na pobranie krwi pępowinowej, a obok reprezentująca Warszawski Uniwersytet Medyczny oraz samą siebie pani doktor nauk medycznych Katarzyna Pawelec.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam Państwa. Dzień dobry.
Pani doktor, zaczniemy od tego, jak możemy te komórki wykorzystać, jeśli już zdecydowaliśmy się na ich bankowanie.
To różne możliwości. Możemy bezpośrednio dla tego dziecka, od którego było pobranie wykonane i oczywiście dla rodzeństwa. Tutaj jest ważne, że tak powiem, badanie układu H L A, jeśli chodzi o te komórki hematopoetyczne. No i też oczywiście, jakie są wskazania, jakie są schorzenia, dlatego że jest cały szereg schorzeń hematologicznych i onkologicznych, a najczęstszym nowotworem wieku dziecięcego są oczywiście białaczki, ostre białaczki, czy to limfoblastyczna, czy szpikowa.
Mhm.
Tutaj oczywiście od dawcy rodzinnego, czyli rodzeństwo, które urodziło się później, jeśli już było chore, że tak powiem, pierwsze dziecko czy drugie dziecko, no jest rzeczywiście, że tak powiem, bardzo często potencjalnym dawcą tych komórek
Mhm.
Można skorzystać z tego daru, tak?
hematopoetycznych. Tak, tak. I to jest wyjątkowy dar, bo tylko można pobrać w dniu urodzenia, czyli żadnej już takiej innej okazji w życiu nie będzie.
Mhm. Nie będzie. I Iza, co ciebie przekonało do tego, żeby się poddać temu zabiegowi?
Wydaje mi się, że chyba jakaś taka samoświadomość i, i też odpowiedzialność za to dziecko, bo mam wrażenie, że, że to jest takie ubezpieczenie na życie trochę dla tego dziecka. Ta medycyna też rozwija się tak szybko, tych zastosowań, tych komórek jest coraz więcej, więc też y, wierzę w przyszłość y, jakby tego zabiegu. Natomiast y, mam takie wrażenie, że ubezpieczamy samochód, ubezpieczamy dom, a ciężko jest znaleźć środki na ubezpieczenie tego dziecka w postaci pobrania tych
Mhm.
Oby się nigdy nie
komórek.
Tak.
przydało.
Dokładnie tak jest, to było dosyć zabawne, bo kończyłam spotkanie właśnie z panią z banku komórek i ona mówi, obyśmy się nigdy więcej nie spotkały. Myślę sobie, Boże, takie nieprzyjemnie ze mną było.
Takie złe wrażenie zrobiłam.
A tak się starałam. Ale ona mówi nie, jakby najgorsze, co by mogło się wydarzyć, to nasze kolejne spotkanie, bo to znaczy, że pojawiła się jakaś choroba, więc y, liczę na to, że swoich klientów więcej nie spotkam.
Mhm. Rozumiem, że to jest zabieg zupełnie obojętny z twojego punktu widzenia, czyli bezbolesny, nie angażujący cię bezpośrednio.
Absolutnie. Y, nic nie boli, nie czujesz, nawet nie wiesz, kiedy to się y, odbywa.
Wydarzyło.
Nie no, w momencie, kiedy wiesz, tu ci podają dzidziusia, tak dalej, to gdzie ty myślisz, co się z tą
Bo to już dziecko jest urodzone i wtedy pobiera się krew.
Okej.
Ja chcę zapytać o własności tych komórek.
pępowiną dzieje?
Dlaczego one są takie wyjątkowe? Dlaczego są takim skarbem?
Może powiem tak bardziej kolokwialnie, bo one są młode, czyli są niedoświadczone, ale mają ogromny potencjał, czyli potrafią się bardzo dobrze różnicować, czyli dlatego mówię, że młode i niedoświadczone.
Mhm.
Czyli z takiej jednej komórki mamy ogromne możliwości zróżnicowania, czyli odnowę na przykład całego układu krwiotwórczego.
Mhm.
Czyli to jest, znaczy no nie z jednej, ale po prostu z odpowiedniej tych komórek pobranych, że tak powiem, w momencie porodu.
Z jednej komórki. Ale... Tak.
Czyli to jest no, niesamowite zjawisko przyrodnicze, tak bym powiedziała.
Mhm.
I oczywiście z komórek pobranych później, czy ze szpiku, czy z krwi obwodowej, oczywiście też taki materiał możemy uzyskać, ale jest inna, inny potencjał, tak powiem, inne możliwości.
Ale już nie tak młody. A ile na, na ile czasu to starcza, tak zapytam wprost? Jak już zdeponujemy to w banku, to za trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt lat będzie to tak samo młode i świeże i atrakcyjne?
Do końca tego nie wiemy, bo tak, że tak powiem, Dłuższe odmrożenie, ponieważ no nie jest to metoda, y, która jest od wielu, wielu lat stosowana, y, to jest około trzydziestu lat.
Mhm. Mhm. A to i tak sporo.
Jak, jak te komórki po trzydziestu latach?
Y, I to jest, i te komórki po trzydziestu latach zostały odmrożone, zostały użyte i szpik się odrodził prawidłowymi komórkami. Także takie mamy doświadczenia. Y, Także
Ale chyba nowością i tak, taką bardzo ważną rzeczą jest to, że też w ostatnim czasie można te komórki namnażać. Tego wcześniej nie było, prawda?
tak. Czyli jeżeli na przykład jest pobrana no, mniejsza ilość, że na przykład dla osoby, która już jest większa, bo te komórki się podaje na kilogram masy biorcy.
No.
I jeżeli ta ilość nie jest wystarczająca w momencie pobrania, to wtedy można namnożyć, czyli jest taka możliwość namnożenia tych komórek, które już się pobrało, do takiej ilości, która w tym momencie jest potrzebna
Mhm.
To jest super.
pacjentowi.
Czyli cud, cud natury.
Czyli Christopher Aleksander, jak podrośnie, powie mamie, mamo, dobry prezent mi zrobiłaś, tak?
Oby nie
Obym go,
Oby tak
skorzystał.
oby nie
było.
Oby nie skorzystał, ale mam nadzieję, że doceni.
skorzystał.
Super, bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękujemy za spotkanie i wyjaśnienia.
Dziękuję.